Mamy pokazać, że taka liczba jest całkowita. Zacznijmy od tego, że zapiszemy, że ta nasza liczba to niech będzie m. Przepisujemy ją sobie. Pierwiastek trzeciego stopnia. Przypisujemy. Dodać trzeciego stopnia 9 odjąć 4 pierwiastki z 5. I teraz obustronnie podnieśmy sobie do trzeciej potęgi. Po lewej stronie będziemy mieć m do trzeciej, po prawej oczywiście będziemy mieć wzór skróconego mnożenia. Czyli na początku piszemy sobie a do trzeciej i naszym a to będzie to. Czyli jeżeli to podniesiemy do trzeciej potęgi, to pierwiastek trzeciego stopnia zniknie i będziemy mieć po prostu to, co znajduje się pod pierwiastkiem. Następnie we wzorze jest 3a kwadrat b, czyli piszemy 3, nasze a kwadrat, czyli pierwiastek trzeciego stopnia 9 dodać 4 pierwiastki z 5, ale do kwadratu i jeszcze razy b, czyli pierwiastek trzeciego stopnia. Tu nie podpisałem, to jest oczywiście naszym b. 9 odjąć 4 pierwiastki z 5 plus. Następnie wzór mówi, że jest 3ab kwadrat, czyli 3. Nasze a, czyli po prostu pierwiastek trzeciego stopnia 9 odjąć 4, dodać 4 pierwiastki z 5 razy pierwiastek trzeciego stopnia 9 odjąć 4 pierwiastki z 5 do kwadratu, bo tu miało być b kwadrat i jeszcze plus b do trzeciej. No to jeżeli na to nasze b nałożymy trzecią potęgę, to po prostu pierwiastek trzeciego stopnia zniknie i zostanie nam 9 odjąć 4 pierwiastki z 5. Przepisujemy m do trzeciej po lewej stronie, natomiast po prawej 4 pierwiastki z 5. Tu jest na plusie, tu na minusie, więc możemy sobie po prostu uprościć. 9 i 9 to da nam 18. I teraz przepiszmy sobie 3 i pierwiastek trzeciego stopnia, napiszmy troszkę większy. Jeżeli mamy dwa pierwiastki trzeciego stopnia, to możemy te liczby mnożyć, to i to, pod właśnie jednym pierwiastkiem. I zamiast tego kwadratu zapiszmy sobie 9 dodać 4 pierwiastki z 5 razy to samo. Oczywiście możemy tak zrobić, no bo kwadrat to jest właśnie dwa razy mnożenie przez siebie tej samej liczby. No i mamy jeszcze 9 odjąć 4 pierwiastki z 5. No i zauważmy, że to drugie no będzie identycznie zapisane, tylko że pojawią się dwa nawiasy, gdzie będzie to z minusem. Czyli piszemy 3 pierwiastek trzeciego stopnia, 9 dodać 4 pierwiastki z 5. No i teraz właśnie dwa nawiasy, 9 odjąć 4 pierwiastki z 5, 9 odjąć 4 pierwiastki z 5. Tu zamykamy nawias. M do trzeciej przypisujemy, to się równa 18.
Dodać 3 i teraz jeśli pomnożymy sobie najpierw te dwa nawiasy ze sobą, to zauważmy, że mamy w nich to samo i różni się to tylko znakami, czyli będzie tu oczywiście wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b, czyli a kwadrat odjąć b kwadrat. Czyli będzie to razy 9 do kwadratu to jest 81, 4 pierwiastki z 5 do kwadratu, 4 do kwadratu to jest 16, pierwiastek z 5 do kwadratu to jest 5, 16 razy 5 to jest 80, czyli odejmujemy 80. Dodać 3 pierwiastek trzeciego stopnia. No i zauważmy, że tutaj znowu mamy to samo, czyli możemy napisać 81 odjąć 80 razy 9 odjąć 4 pierwiastki z 5. 81 odjąć 80 to jest oczywiście 1, czyli możemy zapisać, że mamy m do trzeciej się równa 18 dodać 3 pierwiastki trzeciego stopnia, 9 dodać 4 pierwiastki z 5, dodać 3 pierwiastki trzeciego stopnia, 9 odjąć 4 pierwiastki z 5. Teraz z tych tutaj dwóch pierwiastków wyciągnijmy sobie trójkę przed nawias. Będziemy mieć m do trzeciej to się równa 18 dodać 3 i w nawiasie pierwiastek trzeciego stopnia 9 dodać 4 pierwiastki z 5, dodać pierwiastek trzeciego stopnia 9 minus 4 pierwiastki z 5. I teraz zauważmy, że to tutaj to jest ta nasza liczba m, którą tutaj zapisaliśmy. Czyli to nasze równanie sprowadzi się do takiego, że będzie m do trzeciej równa się 18 dodać 3m. No to przerzućmy teraz wszystko na jedną stronę, otrzymując m do trzeciej odjąć 3m odjąć 18 jest równe 0. Otrzymaliśmy oczywiście równanie wielomianowe. Teraz musimy znaleźć pierwiastki tego równania. Szukamy ich wśród dzielników wyrazu wolnego. Nie trudno sprawdzić, że na przykład m równa 3 będzie spełniało to równanie, no bo będziemy mieć 3 do trzeciej, odjąć 3 razy 3, odjąć 18, czyli 27 odjąć 9, odjąć 18 jest równe 0. No to teraz Hornerem podzielmy sobie to, otrzymując, tutaj oczywiście wpisujemy 1, przy m kwadrat nic nie stoi, czyli 0, minus 3, minus 18, tu jedynka, tu trójka, 1 razy 3 to 3, dodać 0 to 3, 3 razy 3, 9, dodać minus 3 to jest 6 i 6 razy 3 to jest 18, dodać minus 18 to jest 0. Czyli otrzymaliśmy, że ten nasz wielomian da się zapisać w pierwszym nawiasie m minus 3, a w drugim nawiasie m kwadrat plus 3m i plus 6. No i zauważmy, że jak policzymy deltę z tego, no delta będzie 9 odjąć 4 razy 6, czyli delta wychodzi nam ujemna, czyli to nie ma pierwiastków, więc jedyną możliwością jest takie coś, że m się równa 3. A naszym m to była liczba, której poszukiwaliśmy, czyli skoro m jest 3, a 3 należy do liczb całkowitych, no to oczywiście policzyliśmy to zadanie.